Instalacja AutoCADa w wersji 2012. Pobieramy plik z podanej lokalizacji, następnie plik uruchamiamy i rozpocznie się instalacja. Pierwsze jest rozpakowanie pliku, więc musimy mieć miejsce na dysku. Całość trwała około 5 minut. Przechodzimy teraz do części instalacyjnej. Dodam, że AutoCAD będzie korzystał z pewnych dodatków, które nie są w komplecie i trzeba będzie je pobrać. Oczywiście on to zrobi samodzielnie, pod warunkiem, że będzie miał połączenie z internetem. Tutaj mamy typ licencji jednostanowiskowa i chcę wypróbować ten produkt przez 30 dni, czyli nie wprowadzamy żadnego numeru seryjnego. Wymagane miejsce dostępne i rozpoczęła się instalacja. Instalacja AutoCADa się zakończyła. Sprawdźmy, czy nam się uruchomi. No i mamy uruchomionego AutoCADa. Możemy zmienić rozdzielczość, wtedy będziemy mieli ikonki, te, które są najmniejsze, nieco większe. Mamy narzędzia podstawowe do rysowania i widzimy, że wszystko działa.